Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie. Ogromnie się cieszę, że również w Wielkim Tygodniu możemy się spotkać i to w tym szczególnym dniu męki i śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa, że możemy wspólnie wsłuchać się w doświadczenie, które Pan Bóg nam interpretuje, które nam tłumaczy w tekstach biblijnych, po to, żebyśmy nie pozostawali przy swojej koncepcji, ale żebyśmy weszli w Jego myślenie, żebyśmy odkryli pełnię bogactwa, pełnię Jego ukierunkowania na nas, właśnie przekazaną nam w tekście biblijnym. Pozwólmy więc, żeby to On nas poprowadził. Pozwólmy sobie na poszukiwanie Boga, nie poszukiwanie cierpienia, nie poszukiwanie klęski, nie poszukiwanie jakby korelacji pomiędzy naszymi doświadczeniami a doświadczeniami podmiotów opisywanych w tych tekstach biblijnych, ale pozwólmy sobie na to, żeby nasz wzrok był przesunięty wyłącznie na Boga, żebyśmy mogli dotrzeć do Jego miłości, która niczego nam nie wyrzuca. Miłości, która nas promuje i ocala i prosi, żebyśmy zamiast na dno i na zło, które uczyniliśmy, patrzyli na Jego wyciągniętą rękę, bo inaczej nie będziemy w stanie się jej uchwycić. Poprośmy więc, żeby On przez swojego ducha, przez tego ducha, którym natchnął tekst biblijny i przez tego ducha, który mieszka w każdym z nas, pozwolił nam właśnie z Nim spotkać się tutaj, dzisiaj i także byśmy mogli w Nim rozpoznać, co znaczy zmartwychwstanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, który w swoim planie, w swoim myśleniu o człowieku nie ograniczasz się, nie zamykasz, nigdy nie odchodzisz od człowieka, tylko permanentnie tworzysz scenariusze, żeby nas ocalić. Proszę Cię, żebyśmy dzisiaj mogli doświadczyć szerokich horyzontów Twojego myślenia, a także tej różnicy pomiędzy naszą percepcją a Twoją koncepcją. Proszę Cię, Panie, żebyśmy mogli rozpoznać tutaj Ciebie, który wszystko uzgadniasz i który patrzysz dalej, i żebyśmy mogli wyjść poza schemat gloryfikacji cierpienia, a konto Ciebie, który pokazujesz cel.
Prosimy Cię, Boże, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Myślę, że wszyscy doskonale znamy tekst dnia dzisiejszego. Wsłuchajmy się więc w pierwsze czytanie, myśląc o Bogu, nie szukając też korelacji pomiędzy osobą Jezusa a cierpieniami sługi. Myślmy o tym, jak funkcjonuje Pan Bóg, co jest znamienne dla Jego myślenia. Jako pierwszy mamy fragment z pięćdziesiątego drugiego, końcówki pięćdziesiątego trzeciego rozdziału Izajasza. Oto się powiedzie mojemu słudze, wybije się, wywyższy i bardzo wyrośnie. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi. Tak mnogie narody się zdumieją, królowie zamkną przed nim usta, bo ujrzą coś, czego im nigdy nie opowiadano i pojmą coś niesłychanego. Któż uwierzy temu, co usłyszeliśmy? Komu się ramię pańskie objawiło? On wyrósł przed nami jak młode drzewo i jakby korzeń z wyschniętej ziemi. Nie miał on wdzięku ani też blasku, aby chciano na niego popatrzeć, ani wyglądu by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem. Jak ktoś, przed kim się twarz zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści. A my uznaliśmy go za skazańca, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła na niego chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze uzdrowienie. Wszyscy pobłądziliśmy jak owce, każdy z nas zwrócił się ku własnej drodze, a Pan obarczył go winami nas wszystkich. Dręczono go, lecz sam pozwolił się gnębić, nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzona, jak owca niema, prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. Po udręce i sądzie został usunięty, a kto się przejmuje jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących, za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie postało. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci.
Sprawiedliwy mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy i posiądzie możnych jako zdobycz za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został pomiędzy przestępców. A on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Najpierw chciałabym, żebyśmy zwrócili uwagę na to, że mamy tutaj dwie formy przekazu. Mamy tu Boga wypowiadającego się, który zaznacza przynależność sługi do Niego, i mamy tutaj opinię tych, którzy patrzą z boku na to, co dzieje się ze sługą, na wszystkie doświadczenia, które stają się udziałem sługi. W międzyczasie, w tym środkowym tekście pojawia się opinia na temat tego, że jest to wola Boga, że jest to Jego upodobanie, żeby zmiażdżyć sługę cierpieniem. I teraz chciałabym, żebyśmy zwrócili uwagę na dwie rzeczy. Kiedy patrzymy na rzeczywistość z boku, to nigdy nie jesteśmy w stanie dociec intencji osoby, którą oglądamy, ani tego, w jaki sposób ona włącza się w plan Pana Boga, jak wyglądała dyskusja pomiędzy tą osobą a Bogiem. Dlatego też ocena z boku może być zawsze oceną deprecjonującą. Może być też oceną błędną, oceną błędną zarówno Boga, z którym ta, z którym ta osoba współpracuje, jak i nastawienia tej osoby. Dlatego jest bardzo istotne to, co jest w klamrze dla tego tekstu, jak myśli Pan Bóg. I teraz Pan Bóg, który mówi, to jest mój sługa, czyli ktoś, kto mi czyta z ust, czyli on ma inne rozpoznanie rzeczywistości niż ty jako odbiorca. Dalej, kiedy patrzysz z boku na to, co dzieje się z nim i oskarżasz mnie, tak jakby mówi Pan Bóg, o to, że jestem sadystą, to e, przyjrzyj się e, temu, że z całego tego doświadczenia wynika, z całego tego przekazu wynika, że jeśli on zechce, jeśli on wyda swoje życie, że mamy tu do czynienia ze współpracą, z planem wspólnie uzgodnionym i wspólnie podjętym. Zatem, czy celem tego planu jest cierpienie? Czy celem tego planu jest pokazanie nam jakiejś opresyjności ze strony Pana Boga? Absolutnie nie. Dlatego, że mamy plan, który zostaje zaproponowany słudze. Sługa wchodzi w niego dlatego, że zna Pana, że już dawno współpracują, że on zna efekt, zna przewidywany, zna cel i zna przede wszystkim sposób funkcjonowania Pana, sposób funkcjonowania Boga. I teraz cierpienie nie jest tutaj wartością samą w sobie, absolutnie. Ono, moglibyśmy powiedzieć, wydarza się po drodze. I teraz co ma na celu? Na celu ma przejęcie na siebie przez sługę skutków, szkód, jakie, czy szkód, jakie wyrządziły grzechy ludzi. On przejmuje na siebie, żeby je, żeby, żeby je naprawić, te szkody, które zostały wyrządzone przez grzechy ludzi, wyrządzone w efekcie wszystkich y, złych czynów. I teraz przejmuje je na siebie po to, żeby te, te szkody, te skutki nie zamykały relacji pomiędzy ludźmi a Bogiem, żeby ludzi w ich myśleniu nie oddalały od Boga. Jakby zasypuje przepaść, którą wykopał człowiek, o czym też wielokrotnie mówią teksty prorockie. Zatem kładzie podwaliny pod nową relację. Bierze na barki i przenosi. Nie, nie pełni tutaj funkcji kozła z dnia pojednania, ze święta pojednania z Jom Kippur, na którego składano symbolicznie przez nałożenie rąk, arcykapłan składał grzechy całego ludu, kozioł był wyganiany na pustynię, dlatego że on tutaj, sługa, bierze na siebie skutki po to, żeby te skutki nie dotykały ludzi. I w związku z tym mamy do czynienia z pokazaniem, że sługa staje blisko Boga, stoi blisko Boga, on się wybije, wywyższy i bardzo wyrośnie, zbliży się do Boga, jest ku niemu podnoszony, dlatego że wchodzi w myślenie Pana Boga i razem z nim realizuje plan zbawienia świata. I teraz, kiedy przyglądamy się też temu motywowi zgody, ale też śmierci, wszystkimi, wszystkim aspektom tego, że są rany, ale przez te rany jest uzdrowienie, że są winy, ale dzięki tym winom człowiek obraca się ku Bogu, to drugoplanowa, drugoplanowe staje się doświadczenie cierpienia, a pierwszoplanowe staje się wyzwolenie od y, konsekwencji zła, które nosimy na sobie. I ta radość, y, że ujrzy potomstwo, czyli będą ci, którzy narodzą się z tego wyzwolenia, wolni. I o to chodzi Bogu. Ta udręka, przez którą przechodzi sługa, ona nie jest celem. Ona jest etapem e, przebywanym przez niego w pełni zgody, nie narzuconym przez Boga, ale podjętym Z myślą o tym, że dalej jest światło, że jest dalej wyzwolenie, że jest zmiana dotychczasowej sytuacji. I to jest bardzo istotne, dlatego że najczęściej skupiamy się na cierpieniu, zastanawiamy się, dlaczego Pan Bóg na to cierpienie pozwolił, a zapominamy, że przecież w życiu zdajemy sobie sprawę z tego, że są trudniejsze etapy w naszych pracach, w naszych jakby dążeniach do tego, że na przykład zadbać o swoje zdrowie, żeby naprawić relacje rodzinne, są trudniejsze etapy, które chcemy przejść, bo wiemy, jaki jest cel. Czy na przykład z, y, znoszenie siebie nawzajem w sytuacjach, gdy ktoś marudzi, bo ma jakiś trudniejszy etap y, życia. Przejmujemy to, bo wiemy, że przejęcie, przyjęcie tego jako po prostu istniejącego sprawi, że osoba się odrodzi. I teraz, y, kiedy mamy do czynienia z, y, z takim ukierunkowaniem ze strony Pana Boga na nas, ze strony sługi na to całe doświadczenie, nie będę tu dokonywać żadnych utożsamień, bo one dla nas są jednoznaczne. Nie będę porównywać z męką Jezusa, bo wszyscy wiemy, jaki cel ma męka Jezusa. Złamanie śmierci i zmartwychwstanie, pokazanie nam życia. Męka Jezusa sama w sobie nie miałaby żadnego sensu, gdyby nie nastąpiło złamanie mocy śmierci i zmartwychwstanie przez zmartwychwstanie. I teraz y, dlatego mamy refren Ojcze, w Twoje ręce składam ducha mego. Który, refren, który nie zaznacza nam bezsilności, ale refren, który nam wskazuje na wzajemne zaufanie, na współdziałanie. I przechodzimy do drugiego czytania z listu do Hebrajczyków. I teraz potrzebujemy spojrzenia z perspektywy mentalności semickiej. Co, kim był arcykapłan? Ten pierwszy składający ofiarę, wchodzący do Świętego Świętych, czyli pozostający w największej bliskości. Ten, który jednocześnie doświadczał ogromnego jakby ciężaru spotkania z Bogiem, ciężaru w znaczeniu zaszczytu, spotkania z Bogiem, bliskości. Mając arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz poddanego próbie pod każdym względem, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy doznali miłosierdzia i znaleźli łaskę pomocy w stosownej chwili. Chrystus bowiem z głośnym wołaniem i płaczem za swych dni doczesnych zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci i został wysłuchany dzięki swej uległości. I chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy Go słuchają. I teraz dwie rzeczy, które myślę są najbardziej kontrowersyjne w tym tekście. Po pierwsze, wybawienie od śmierci nie musi oznaczać zachowania od niej. Zatem wybawiony od śmierci jest Jezus przez zmartwychwstanie. Bo wybawienie nie oznacza, że śmierci nie ma. To słowo wybawienie. Wybawić, uratować kogoś z wody oznacza wyciągnąć tonącego, a nie kogoś, kto jeszcze się nawet topić nie zaczął. Czyli zabronienie mu kąpania się. Kolejny element tutaj to jest kwestia posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Mamy syna, który słucha także w cierpieniu. Syna, który pokazuje nam, że doświadczenie bliskości z Ojcem sprawia, że kiedy przychodzą na nas różne trudne doświadczenia, wynikające po prostu z życia, z kształtu życia, to również w tych trudnych doświadczeniach jesteśmy zaproszeni, żeby mieć azymut na Boga, żeby słuchać Boga. I to słuchanie Ojca także w środku cierpienia jest remedium na wszelkiego rodzaju brak nadziei, na wszelkiego rodzaju załamywanie się, poddawanie się trudnym emocjom i zamykanie się de facto na działanie Pana Boga. Jeżeli przez każdy ból będziemy słuchać Boga, a nie narzucać Bogu przekonanie, że to cierpienie jest wartością, że to, że to On nam dał cierpienie, że On przez to cierpienie chce na nas coś wymusić, czy czegoś nas nauczyć. Nie narzucajmy tego Bogu, tylko w środku cierpienia słuchajmy Boga, który się nie zmienił, który tak samo nas kocha i który mówi: ja cię wyprowadzam. Nie chcę dla ciebie cierpienia. Nie chcę cierpienia jako zła. Absolutnie, ja cię wyprowadzam, ale żebym mógł cię wyprowadzić, to także w doświadczeniu cierpienia słuchaj instrukcji, jak wyjść. Dlatego ta ufność, której potrzebujemy, żebyśmy mogli tę rękę pomocną do nas wyciągniętą uchwycić. Dlatego też wiara, czyli przyjmowanie Boga i przekonanie, że mamy Jezusa, który nas absolutnie rozumie w każdym momencie. Bo męka, w którą dzisiaj kontemplujemy, ona ma nam pokazać, że nie ma takiego bólu i takiego trudnego doświadczenia, w których Pan Bóg byłby daleko, których by nie rozumiał. Po to jest dla nas ofiarowane właśnie takie doświadczenie Boga.
I przez aklamację Chwała Tobie Królu Wieków przechodzimy do Ewangelii według świętego Jana. Proszę pozwolić, że nie przeczytam tego tekstu, dlatego że jest bardzo długi, a nie chcę strywializować go szybką lekturą. Ale chciałabym zwrócić Państwa uwagę na dwa zasadnicze rysy, które przejawiają się w Janowej relacji o męce. Proszę zwrócić uwagę na to, że reżyserem wszystkich wydarzeń męki jest Jezus, ponieważ to Jezus wychodzi naprzeciw swoim oprawcom, naprzeciwko tym, którzy zamierzają go pojmać w ogrodzie oliwnym. I na ich, i to zdziwienie ich, kiedy pada pytanie ze strony Jezusa, kogo szukacie? A oni nie odpowiadają ciebie, widząc Jezusa. Dlaczego? Dlatego, że ich zaskakuje osoba, która wychodzi im naprzeciw, przecież po niego idą. I mówią Jezusa z Nazaretu. I kiedy Jezus mówi, ja jestem, to nie mamy tego odruchu rzucenia się na Niego i związania go, ale wszyscy padają na ziemię. Z jednej strony mówimy tu o elemencie teologicznym, związanym z wypowiedzeniem formuły, która jest częścią autoprezentacji Boga, jestem, który jestem, ale też mamy do czynienia z pokazaniem, że to Jezus decyduje o męce, to Jezus przyjmuje i jakby zgadza się i On reżyseruje każdy element tej męki. Dlatego też mamy to doświadczenie zaskoczenia ze strony ludzi. Potem zobaczymy Piłata i zobaczymy Piotra i zobaczymy tak naprawdę dwa plany, po których te postaci się przemieszczają. Bycie na zewnątrz i bycie wewnątrz. I te dwa plany pokazują nam, jak bardzo człowiekowi jest trudno odnaleźć się wobec, wobec męki Jezusa i jak my wszyscy poruszamy się pomiędzy tym, co na zewnątrz, a wewnątrz, i że to wewnątrz wymaga parrezji, wymaga odwagi wiary. I kolejny element Jezus, który sam na siebie bierze krzyż. Nie zostaje mu krzyż położony, lecz fraza zamieszczona na początku dziewiętnastego rozdziału Ewangelii Janowej pokazuje nam, Jezus decyduje, że bierze krzyż. Bardzo Państwa zachęcam do uważnego wczytywania się w słowa dzisiejszej liturgii i myślenia o Bogu. O Bogu, który wie, dokąd idzie, wie, jak rozciągają się jego horyzonty myślowe i wie, o co mu chodzi, o ocalenie człowieka, żebyśmy przypadkiem nie sprowadzili myślenia Pana Boga do naszego lęku przed cierpieniem, kiedy Pan Bóg mówi, słuchaj, ale właśnie ja tu pokazuję Ci światło, żeby ten lęk i to cierpienie Ci nie przybiło, ono absolutnie nie ode mnie pochodzi.
Błogosławmy Go, który prowadzi nas ku zmartwychwstaniu, ku świadomości Bóg jest Panem, nie ma żadnych sił ponad Niego.